Krewetki, kiełbasa, jakieś, nie wiem, chińskie ogórki, papaja, jakieś dziwne rzeczy, nawet nie wiemy, jak to się nazywa. Kochani, w dzisiejszym odcinku znowu kolejna seria dziwnych rzeczy wrzuconych do sokowyciskarki i sprawdzamy, co z tego się otworzy. Również próbujemy, bo ja nie wiem, ja szczerze, ja nawet nie mam zielonego pojęcia, co to jest, nie? No i oczywiście najciekawsze, czy z kiełbasy otrzymamy sok, po prostu dziwaczne rzeczy w kuchni Dawida Franka. Zapraszam na nowy odcinek. Kochani, soki, soki. Zobaczymy, czy faktycznie tak soczyste, jak tutaj pokazują nam na opakowaniu żelki. Jedyną mam nadzieję, że sokowyciskarka się nie zepsuje, a jaka z tego będzie masa, miąższ, czy będzie sok, czy co będzie się działo, po prostu wrzucamy. Wow, zobaczcie, ile soku w ogóle nam się wyciska z tego wszystkiego. No ja nie wierzę, kochani, ile soku my mamy z tych żelków, to coś nieprawdopodobnego. No w ogóle mega smaczny sok i chyba nawet będzie przypominał multiwitaminy, ale to niekoniecznie, niekoniecznie, zobaczmy. O ty, ale słodki na maksa. Nie no kochani, wiadomo, że wlaliśmy troszeczkę tutaj soku, ponieważ żelki nic nam się nie otworzy, po prostu na tyle mało jest tego nadzienia i ono jest tak klejące się, że nie ma szans, aby ono jakby oddzieliło się od samej żelki i abyśmy otrzymali sam żel, dlatego po prostu wlaliśmy trochę soku, ale przez to, że żelki tak słodkie, to teraz ten sok, który otrzymałem z sokowyciskarki, jest po prostu niesamowicie. Po pierwsze, nabrał zapach po prostu żelkowy strasznie, a po drugie smak jest bardzo słodki. Spójrzcie po prostu, jak mocno klejące się to jest. To po prostu normalnie klej. Ja nie mogę, z czego w ogóle te żelki są robione? Physalis! Dokładnie tak to się nazywa. W ogóle sprawdziliśmy, że to nie było takie drogie, nie? Tam 4 zł czy tam 5 zł za takie opakowanie. Unboxing i co? Pomidor?
Wow.
No jestem zaskoczony.
A.
Ja myślałem, że to będzie coś zwykły jakiś pomidor, nie?
To jest normalnie pyszny owoc.
Nie ma pestki i znowu taki mega soczysty, soczysty niczym pomidor. Smaczniejszy niż pomidor, ponieważ więcej smaku. Znowu taki kwaśno-słodki, mam takie wrażenie.
Ja mam wrażenie, jakby to w ogóle była połączona czereśnia z małym pomidorem.
Dobra, kochani, bardzo ciekawa rzecz. Teraz próbujemy sok. I dlaczego w ogóle robimy sok? Ponieważ na przykład nawet z ogórka albo nawet z kapusty, z takich rzeczy, które wiemy jak smakują, sok to jest nieoczywista rzecz, nie? I nie jest oczywiste i może inaczej smakować, dlatego robimy sok.
Nie jest oczywiste.
Od razu wiedzieliśmy, że będzie dużo soku i faktycznie jak na ilość owoców to soku jest bardzo, bardzo dużo. O nie! O nie! No jak na mnie to, stary, to jest... Ja nie chcę...
Stary, dla mnie mi mega smakuje, dawaj.
Tak? Fu! No jest takie kwaśne jak jakaś kapusta, stary.
Nie, ale słodziutkie.
No jak słodkie, jak to jest mega kwaśne, stary, no co ty mi takie rzeczy gadasz? Ale przypomina taką truskawkę trochę jakby, nie wiem. Ja już się pogubiłem w tym smaku.
Dawajcie łapki w górę i wysyłajcie donaty na terapię języka Dawida. Ale sok sokiem, a jeszcze miąższ.
Dobra.
Szczerze, dla mnie miąższ jest bardzo fajny, lubię taki słodko-kwaśny smak.
I słodkie, i kwaśne.
To jest super. Sok ja w ogóle nie mogę pić, ja nie wiem, co się dzieje, nie?
Nie wiem, mi mega sok smakuje, a z kolei to nie tak, nie do końca.
<laughs> No i wszystko wyjaśnione, kochani. <laughs> Kurczę, żeglarza papaja uwielbiałem oglądać i akurat mamy papaję. Kiedyś, ja nie pamiętam, 1000 lat temu próbowałem i nawet pamiętam, jak dokładnie wygląda w rozcięciu, ale jak smakuje, to nawet już wam nie powiem, dlatego mięciutkie, dojrzały, dojrzały owoc.
O, nice, nice.
No, wygląda zarąbiście.
Ty, co to? Jakieś robaki w środku w ogóle?
Nie, no co ty. My mieliśmy w tych odcinkach, mieliśmy na pierwszym miejscu Dragon Fruit, nie? Na drugim miejscu marakuja, a to ja bym dał na trzecie miejsce. Ładny ten owoc, dlatego spróbujmy, jak to nam smakuje. Te czarne to są pestki i są mega twarde, po prostu kamyszki normalnie, nie?
To co? Próbujemy, stary. Taka słodka bardzo dynia.
Powiem ci, ja jestem zaskoczony, jak to jest soczyste. Dynia nie zawsze, to też jest soczysta, ale uważam, że to jest bardziej soczyste niż dynia, zdecydowanie. Dużo jest tego soku. Kurczę, a smak taki... Ja nie wiem...
Smak jest ciężko opisać, jest po prostu bardzo specyficzny.
Ja bym dałbym arbuzowa dynia, naprawdę, no nie wiem dlaczego.
Smakuje jak... Tak?
Konsystencja i w ogóle jak dynia, a smak troszeczkę arbuzowy, nie? Ja bym tak to opisał. No to mamy soczysty owoc, jestem ciekaw, co z tym sokiem będzie, nie? Tyle soku, a miąższu w ogóle z tego nie ma. Ja nie wiem, mi się wydaje, że z arbuza nawet więcej miąższu by było niż z papai. Nie wydawało mi się aż to tak soczyste. Ale widzisz, bardzo dużo miąższu tu jest, nie?
Wow, wow.
To jest taki sok z miąższem i dlatego mieliśmy w misce mało.
Trochę jak taka marmolada aż, nie? Taki mus.
No mus. Mi się wydaje, że to będzie mega dobre.
W ogóle smakuje całkiem inaczej niż jakbym się spodziewał. Jest bardzo delikatnie w smaku, w ogóle nie jest takie słodkie.
Może przez tą skorupkę, bo my nie czyściliśmy, my od razu jakby z tą skorupką rzuciliśmy i faktycznie może skorupka była gorzka i przez to tak zmniejszyło tą słodkość.
Skorupka jak skorupka, słuchajcie.
No. Taka mega, mega gorzka i faktycznie teraz w soku to czuć. Lecimy dalej. Zapach morza, na 100% zapach morza, kochani. Kolejną rzeczą są krewetki. Uwielbiam. Czasami jem, bardzo prosto się gotuje. Spróbujemy może jedną? Uwielbiam krewetki po prostu, mega, mega, mega. Te akurat są soczyste, dlatego myślę, że nawet jak wyciśniemy sok, to będzie coś ciekawego, dlatego teraz oczyszczamy łupinę. To jest mega zaskakujące, że w ogóle mamy sok, do tego jeszcze takiego koloru różowego. Ciekawe będzie, co to będzie za smak.
Ma taki słodki, prawie że owocowy zapach.
Zapach.
No w końcu owoce morza, więc...
<laughs> No.
Okej, myślałem, że będzie gorzej.
Nie, neutralny, smak neutralny. Nawet smaku za bardzo nie ma. Takie coś delikatnie kremowe.
Stary, ty próbowałeś tą ośmiornicę, to to był dopiero zapach.
No.
Okej, ja myślałem,
Dokładnie, my robiliśmy sok z ośmiornicy i to tamto był Armagedon.
że z racji, że to jest ten sam rodzaj jakby mięsa, że to też będzie tak śmierdzieć.
Krewetki doceniam, kiedy są soczyste. Nie, dlatego jak są suche, nie jest źle, absolutnie nie jest źle. Brakuje tego soku trochę.
Czy, jak krewetka.
Możemy wycisnąć sok z czegokolwiek i właśnie sok będzie bardzo intensywny, a miąższ nigdzie nie będzie miał smaku, a to ma smak.
Stary, paluszki krabowe. To jest dokładnie ten sam smak, tylko lepszy, bo taki świeży, czujesz, że to jest bardziej intensywne.
No. Spójrzcie, coś takiego pięknego tutaj mam. Oj, świeżutkie salami, tutaj zapach jest bardzo, bardzo intensywny i jestem ciekaw, kochani, co jeśli taką kiełbasę umieścimy do sokowirówki? Czy faktycznie wystarczająco tutaj jest tłuszczy, czy jakichkolwiek rzeczy, aby zrobić z tego sok? No w sumie jak tak patrzeć, nie wiadomo, czy jest ona wystarczająco soczysta, czy też jak na przykład z papają mieliśmy, że niby soczysta, ale dużo miąższu było. Umieszczamy po prostu do sokowirówki. Co jajco, ale kiełbasa naprawdę jest, no, smaczna jest smaczna. No powiem wam, że bajeranckie w ogóle rzeczy nam wyszły, te kiełbaski śmieszne, taka mielona można powiedzieć kiełbasa. W ogóle pokroiło to takie, mam wrażenie, że zrobiło takie beef jerky, to co Oskar właśnie mówił, że wiecie, możecie kupić normalnie w opakowaniach takie suszone mięso. Całkiem fajnie to wyszło, co najciekawsze, że może wydawać się, że nie mamy soku, ale dokładnie tutaj widnieje niby sok, dlatego po prostu pomóżmy temu soku i wyciągnijmy to. Bardzo i bardzo przypomina mi w ogóle kolor krewetek. Mam wrażenie, że w ogóle jakby to krewetki normalnie były, nie? Dlatego uwaga, jak smakuje sok z kiełbasy. No w ogóle tłuszcz taki, nie? Ale taki tak delikatny w ogóle, tak wymielony. Ej, naprawdę to bardzo dobrze smakuje. To jest bardzo słony tłuszcz, ale to nie jest taki smalec typowo, wiecie, taki tłuszcz, tłuszcz, nie? To jest taki trochę z kiełbasą, delikatny, bardzo, bardzo smaczny. No i w sumie tutaj w miąższu po prostu mamy nasze normalne kiełbasy w takiej postaci. Całkiem fajne kształty nam wyszły z tego wszystkiego, dlatego jestem zadowolony, jak to z kiełbasą wyszło.
Taki powiększony wirus albo bakterie takie, nie?
<laughs> No dokładnie, kochani, to się nazywa kiwano. Tak, dlatego teraz rozcinamy. Bum! Właśnie ogórek, no. Ogórek, o, jaki jaskrawy kolor. Kochani, próbujemy. Na wstępie czujesz troszeczkę właśnie pomidor, a potem jak już połkniesz i taki posmak ogórkowy jest, nie? Ale przyjemny, na smak w ogóle przyjemny, taki delikatny. W sumie no na deser raczej bym nie kupił tego, <laughs> ale do jakiejś potrawy, ja nie wiem, w sumie dziwne w ogóle te jakieś owoce, dlatego co, próbujemy zrobić sok.
To jest chyba najbardziej podejrzany sok ze wszystkich, które robiliśmy. Ja nie wiem, to są po prostu glony jak nic. To jest straszne. I to właśnie przypomina mi sok z kapusty. I jak ja tylko...
Dlatego ci nie smakuje, a ja nigdy nie piłem soku z kapusty, dla mnie to jest w ogóle nowe, więc potrafię tak...
I ja biorę do buzi, tylko że to jest delikatne, ale sok z kapusty smakuje bardzo, bardzo podobnie, tylko że jest w 1000 razy bardziej daje kopa, nie? Dlatego ja mam wrażenie, że piję sok z kapusty i tak mnie to obrzydza. Rozgryzłem już tą zagadkę, nie? Dlatego nie smakuje mi absolutnie nawet... A, mam tak o, nie?
Troszeczkę smakuje jak taki ogórek, jak pomidor i coś słodkiego ma w sobie.
Aha, no widzisz, ty akurat ocenisz adekwatnie sytuację ode mnie.
Okej, też myślałem, że będzie gorzej, no ale nie jest to coś, co bym polecił swojej szwagrowej, nie?
Kończymy odcinek, kochani, już wszystko wiecie. Figaro, Figaro, nazbieraliśmy tutaj figi, 10 sztuczek. Jest dość ciekawa, ponieważ jest tak mięciutka, bardzo mięciutka. W ogóle jeżeli by to nie byłby owoc, normalnie bym ścisnął i byłby antystres z tego wszystkiego, dlatego dobra. Po prostu rozetnijmy to. Uuuu. Takie słodkie, coś trochę kwaśnego i faktycznie tak jest, ponieważ ta skorupka jest kwaśna, a wnętrze jest bardzo, bardzo słodkie. Ale w ogóle mega smaczny owoc, bardzo przyjemnie go się je, bo nie trzeba czyścić nic, tylko normalnie się je. Jest soczyste, jest przyjemne w smaku i w ogóle tak zastanawiam się, dlaczego nie kupowałem wcześniej nigdy fig, nie? Normalnie banany, pomarańcze kupujemy. Figi również bardzo fajny taki owoc, który można sobie na szybko siupnąć. A wcale nie jest taki popularny, dlatego teraz bierzemy sokowirówkę, próbujemy zrobić z tego sok. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dużo ciekawego soku, ponieważ chyba soku z fig w ogóle nie istnieje. Ja nie próbowałem ani razu. No powiem wam, jak na 9 fig, no to soku nie za dużo, ale coś czuję, że to nie jest też taki sok, to będzie taki mus bardziej, nie? Figi to jednak dobra rzecz. Pyk. Jest bardzo dobre, ale powiem ci, że owoc bardziej mi smakował.
To prawda i nie jest mega słodkie.
Czuję jakby mniej smaku, ponieważ jak jesz, to jednak może bardziej jest rozprowadzany, nie wiem, jakoś bardziej czujesz ten smak. Tutaj jest faktycznie taki smak mieszany jest, nie?
Naprawdę, spróbujmy, naprawdę.
Taki kwaśny, nawet gorszy smak, taki nie ma nic słodkiego.
Okej. To jest to, co ty mówisz zawsze. Sok ma cały smak.
No.
Miąższ to jest to samo, tylko bez smaku.
No, ja może zacznę, że jako owoc bardzo mnie zaskoczył ten pierwszy owoc, taki pomidor, który wydawał mi się być w ogóle zwykłym pomidorem, ale smak miał bogaty, nie?
Ja też myślałem, że będzie w ogóle taki mdły, właśnie jak pomidor, a okazuje się, że słodziutki, kwaśniutki, fajny.
Tak. No z kolei sok nie mogłem, ponieważ przypomina mi kapustę, dlatego od razu miał minus, nie? Ale najbardziej mnie zaskoczyły to chyba krewetki, wiesz?
Krewetki, ponieważ krewetki sok dało radę pić, nie? I normalnie miąższ również był smaczny, nie?
Wszystko było naprawdę ok.
No.
Ja się spodziewałem po prostu, że to będzie paskudne, a to było... Sok był znośny, a miąższ w ogóle był naprawdę spoko.
Tak. Dlatego dzisiejszy odcinek był dość ciekawy i oczywiście, jak i w każdym odcinku, potrzebujemy waszej pomocy, żebyście w komentarzykach napisali, czego jeszcze nie próbowaliśmy na swoich żołądkach. Oglądajcie kanał, oczywiście pamiętajcie, co drugi dzień wrzucamy odcinki dla was, dlatego subujcie, oglądajcie, łapki w górę, wiecie, to jest takie nasze wsparcie dla nas, to jest taki feedback troszeczkę od was, dlatego, wiecie, bądźcie aktywni i tyle, widzimy się wkrótce, żegnamy się, cześć!
Łapki w górę.